Jubileusz Straży Miejskiej.
Dzisiaj taki dzień, w którym świętujemy.
Ogólnopolski Dzień Przedszkolaka.
To jest taki dzieciak, który nie chodzi do szkoły.
Przed nami Karkonoski Festiwal Operowy.
Znakomity zestaw solistów, który tylko wzniesie to widowisko na jeszcze wyższy poziom.
Dzień dobry Państwu, jest piątek, dwudziestego września, Kamila Krawiecka-Bryle, rozpoczynamy serwis informacyjny. Straż Miejska w Jeleniej Górze funkcjonuje już od dwudziestu ośmiu lat. W związku z tym odbyła się skromna uroczystość upamiętniająca ich jubileusz.
Główna część obchodów odbyła się w hotelu Mercure, gdzie zorganizowano spotkanie z okazji dwudziestej ósmej rocznicy powołania Straży Miejskiej w Jeleniej Górze.
Na uroczystościach będą przede wszystkim, i co jest najważniejsze, awanse dla strażników miejskich, będą pochwały dla strażników miejskich, strażnicy miejscy będą wyróżnieni przez samorządowców, pana prezydenta, pana starostę, burmistrza Kowar i burmistrza Piechowic oraz również będą nagrody dla pracowników Straży Miejskiej, która tak na co dzień wspiera funkcjonowanie tej jednostki.
Straż Miejska to jest taka służba, która przede wszystkim mieszkańcom służy, która dba o nasze bezpieczeństwo, dba o to, żebyśmy czuli się w tym miejscu, gdzie mieszkamy, czyli w naszej Jeleniej Górze, czuli się bezpiecznie. I z, z drugiej strony też dba o to, żeby był porządek, bo czasami jako mieszkańcy też robimy troszeczkę bałaganu i w tym momencie jest nam potrzebna Straż Miejska. Teraz biorąc pod uwagę walkę z niską emisją, to też bardzo ważne.
Myślę, że dzisiaj powinno paść i na pewno będzie z naszych ust słowo, którego tak często brakuje. Jest to słowo dziękuję za ich służbę, zaangażowanie. Wykonują wiele ciekawych inicjatyw, bardzo dobrze wykonują swoje obowiązki. Służy nam to tak naprawdę wszystkim.
Tak, no, współpraca z Strażą Miejską, jeżeli chodzi o W O R T, jest od wielu, wielu lat, jest bardzo owocna, szczególnie w zakresie bezpieczeństwa dzieci i młodzieży. W tym zakresie naprawdę bardzo dużo współpracujemy i mam nadzieję, że ta współpraca będzie trwała nadal, dlatego że widać później efekty tego na drogach.
Jubileusz był także doskonałą okazją do przypomnienia, jak w ogóle historia Straży Miejskiej w Jeleniej Górze się zaczęła. Rekonstrukcję w tym zakresie z pewnością ułatwiła obecność osób, które w tamtym czasie podejmowały odpowiednie decyzje.
Mogę dzisiaj powiedzieć, że wspólnie z Marcinem Zawiłą jesteśmy rodzicami Straży Miejskiej w Jeleniej Górze, bo wtedy, kiedy prezydent Zawiła był, pełnił funkcję prezydenta, ja jego zastępcę, powołaliśmy Straż Miejską w liczbie dwóch, którzy mieli do dyspozycji rowery. I na rowerach się poruszali po Jeleniej Górze, więc później oczywiście każdego roku się straż rozwijała, ale i, i w ogóle ja z radością obserwuję to, co się dzieje obecnie.
Wszystkim strażnikom życzymy spokojnej służby i aby byli doceniani przez mieszkańców nie tylko od święta.
dwudziestego września dla wszystkich przedszkolaków to bardzo ważna data. To właśnie tego dnia obchodzony jest Ogólnopolski Dzień Przedszkolaka. Z tej okazji w Miejskim Przedszkolu numer dziesięć w Cieplicach sporo się działo.
Święto świętem, ale podobno w miejskim przedszkolu numer dziesięć Dzień Przedszkolaka trwa przez cały rok. Mimo to władze placówki przygotowały z tej okazji dla swoich maluchów coś specjalnego. Z rana dzieci wraz z opiekunami wybrały się do Zdrojowego Teatru Animacji na spektakl Królewna z Drewna. Później odbyły się kolejne atrakcje.
Za chwileczkę udamy się na, na, do naszego pięknego parku zdrojowego, gdzie dzieci czekają wspaniałe zabawy, konkurencje. Będziemy wspólnie bawić się, śpiewać, a w przedszkolu również czekają niespodzianki y, owocowe i nie tylko.
W Parku Zdrojowym rzeczywiście dzieci świetnie się bawiły, tańczyły i śpiewały, a jak widać na załączonym obrazku nie tylko one. Dzisiejsze obchody były dopiero wstępem do prawdziwej zabawy, ponieważ już jutro w miejskim przedszkolu numer dziesięć odbędzie się festyn.
Będzie to festyn z udziałem naszych wspaniałych rodziców y, i zaproszonych gości. Będzie Straż Miejska, Policja, będą wspaniałe zamki dmuchane, będzie loteria fantowa, kiermasz ciast przygotowany przez rodziców. Także wiele, wiele atrakcji, na które serdecznie zapraszamy całą społeczność przedszkola.
Festyn rozpocznie się o godzinie dziesiątej, a zakończy o godzinie trzynastej. Na koniec, korzystając z okazji, zapytaliśmy dzieci, kim jest przedszkolak. Oto co usłyszeliśmy.
To jest taki dzieciak, który nie chodzi do szkoły, ale, ale, mm, ale, ale jest, może być w zerówce i, mo, i może być zwykłym przedszkolakiem.
Rozumiem. A co przedszkolak robi?
Bawi się w przedszkolu. Czasem jak, jak rodzice są w pracy, to, o, to wtedy dzieci muszą iść do przedszkola i wtedy tam jest fajnie.
A fajnie jest być przedszkolakiem?
Tak.
Wszystkim przedszkolakom życzymy spełnienia najskrytszych marzeń.
Wczoraj w Jeleniej Górze odbyło się spotkanie mieszkańców z ekspertami Z U S, N F Z oraz przedstawicielami Stowarzyszenia Niedosłyszących Lira.
Spotkanie ma służyć przede wszystkim pokazaniu, że promujemy profilaktykę, że chcemy wyjść do pacjenta, że współpracujemy ze stowarzyszeniami pacjenckimi. Dzisiejsze spotkanie jest poświęcone stowarzyszeniu, które jest zrzeszone w Karkonoskim Sejmiku Osób Niepełnosprawnych, Stowarzyszeniu Osób Niesłyszących Lira.
Członkinie Stowarzyszenia Niedosłyszących Lira zachęcały mieszkańców do wstąpienia w ich szeregi. Z kolei przedstawicielka Z U S udzielała informacji na temat świadczenia pięćset plus dla seniorów.
Świadczenie to jest wypłacane osobom, które zostały uznane za niezdolne do samodzielnej egzystencji przez lekarza orzecznika Z U S. Wniosek o takie świadczenie składamy w placówkach Z U S. Do wniosku należy dołączyć zaświadczenie o stanie zdrowia, jeżeli osoba nie ma uznanej takiej niezdolności do samodzielnej egzystencji, a jej świadczenie finansowane ze środków publicznych jest mniejsze niż tysiąc sześćset złotych brutto. Ustawa wchodzi pierwszego października. Terminy wypłaty będą uzależnione od spełnienia warunków, także tutaj trudno powiedzieć już o samych terminach wypłaty, natomiast y, ustawa wchodzi od pierwszego października.
Z kolei pracownicy Narodowego Funduszu Zdrowia udzielali informacji na temat badań profilaktycznych, świadczeń zdrowotnych udzielanych w ramach N F Z oraz pomagali założyć internetowe konta pacjenta.
W Narodowym Funduszu Zdrowia na pewno nowość, mianowicie karty E K U S wydajemy na długi okres obowiązywania, na przykład dla osób zatrudnionych na okres trzyletni. Narodowy Fundusz Zdrowia przystąpił również do projektu potwierdzania profilu zaufania. Wykonujemy to w każdym miejscu Narodowego Funduszu Zdrowia.
A dwudziestego szóstego września w tym samym miejscu między godziną jedenastą a czternastą na Państwa pytania odpowiadać będą członkowie Stowarzyszenia Diabetyków. dwudziestego pierwszego września o godzinie jedenastej otwarta zostanie wystawa Unikatowe szkła Fritza Heckerta w Muzeum Karkonoskim. Zakup historycznych szkieł dofinansowano ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz Samorządu Województwa Dolnośląskiego. Niepowtarzalna forma i oryginalnie ręcznie wykonana dekoracja malarska łączy dwadzieścia siedem obiektów zakupionych w ramach programu Kolekcje Muzealne dwa tysiące dziewiętnaście.
Wszystkie szkła są cenne, bardzo cenne, natomiast na pewno niektóre zwracają większą uwagę. Jest to między innymi wazon z tysiąc dziewięćset trzeciego roku, wazon secesyjny z ręcznie malowaną malaturą w postaci kwiatów irysu.
Oraz ręcznie malowane szkła, malowane emaliami i złotem, które widzimy na remerach, na dzbanach, na pucharach. Także kieliszki malowane złotem oraz też taką rzadko używaną techniką szwarclotem.
Wernisaż odbędzie się dwudziestego pierwszego września o godzinie jedenastej, a wystawa potrwa do szóstego listopada, a po jej zakończeniu obiekty wzbogacą stałą wystawę szkła artystycznego Muzeum Karkonoskiego. Przypominamy, już jutro w Zgorzelcu odbędzie się wyjątkowe muzyczne wydarzenie. W ramach trzeciej edycji Karkonoskiego Festiwalu Operowego zagrane zostanie legendarne Nabucco Giuseppe Verdiego.
Dlaczego warto wybrać się na to muzyczne widowisko? Powodów jest wiele. Pierwszym podstawowym jest to, że zdaniem wielu melomanów Nabucco to największy hit operowy wszechczasów. Dlatego po Strasznym Dworze i Carmen władze Filharmonii Dolnośląskiej zdecydowały się akurat na tę sztukę.
To jest opera pełna hitów. Oczywiście wszyscy znamy Va Pensiero, Chór Niewolników, ale, ale jest to opera, w której każda aria jest hitem, jest przebojem. To jest pierwsza opera, w której Verdi pokazał, jak genialnym kompozytorem jest, na, dzięki której zrobił olbrzymią światową karierę, więc myślę, że to każdy zauważy i doceni.
Jeżeli chcemy przyjść na operę jakąkolwiek, kiedykolwiek, to bym wybierał takie opery, które są najbardziej znane, czyli Nabucco, Traviata. Natomiast jeżeli chodzi dokładnie o Nabucco, które będzie tutaj, to, to z taką obsadą yy, byłoby nieporozumienie, gdybyśmy nie przyszli.
To prawda, bez wątpienia kolejnym argumentem przemawiającym za tym wydarzeniem są artyści i muzycy, którzy tego dnia wystąpią na scenie.
Katarina Korezi, rumuńska znakomita solistka, którą już jeleniogórska publiczność miała okazję podziwiać, a Mikołaj Zalasiński, który wykona partię tytułową, partię Nabucco, solista śpiewający dziś na całym świecie, oczywiście w Polsce, ale także w Niemczech, we Włoszech, wobec czego jest to rzeczywiście zestaw niesamowity. Oprócz tego Grzegorz Szostak, Elżbieta Kaczmarzyk-Janczak, Tomasz Janczak, Agnieszka Tyrawska-Kopeć, Rafał Wróblewski. To jest naprawdę znakomity zestaw solistów, który tylko wzniesie to widowisko na jeszcze wyższy poziom.
Bardzo miłe doświadczenie. To jest naprawdę świetna orkiestra, doskonały dyrygent i, i poprowadzeni zawsze są perfekcyjnie i naprawdę to, to no, naprawdę według mnie, jeśli chodzi o filharmonię, to jedna z wiodących muzycznie filharmonii w Polsce.
Chyba bardziej namawiać nie trzeba. Nabucco już jutro o godzinie osiemnastej w hali widowiskowo-sportowej P G E Turów Arena w Zgorzelcu.
Na zakończenie mamy dla Państwa kilka istotnych informacji. Prace przy rozbudowie infrastruktury specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego przy ulicy Kruszwickiej w Jeleniej Górze o Zespół Edukacji Przedszkolnej i Podstawowej dla dzieci niepełnosprawnych już ruszyły. Przeprowadzono roboty ziemne i wylano fundamenty pod przyszły obiekt. Termin zakończenia prac upływa siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Prokuratura Okręgowa w Jeleniej Górze prowadzi śledztwo przeciwko mężczyźnie, który jest podejrzany o dokonanie oszustw matrymonialnych, a także dokonanie szeregu wyłudzeń. Tomasz K. pozostawał w związku konkubenckim jednocześnie z czterema kobietami. Trzy z nich oszukał, zaciągnął kredyty pod zastaw ich nieruchomości oraz pożyczał od nich pieniądze. W sumie całkowita szkoda wyrządzona przez Tomasza K. kobietom oraz innym osobom to blisko dziesięć milionów złotych. Miłośników pieszych wędrówek informujemy, iż schronisko nad Łomniczką zostało zamknięte z powodu planowanego tam kapitalnego remontu. A pogoda w ten najbliższy weekend sprzyjać będzie pieszym wyprawom. Pamiętać należy jednak o tym, że wysoko w górach jest dużo chłodniej. O tej porze roku w nocy występują tam przymrozki, dlatego zanim wyruszymy na wędrówkę, należy pamiętać o ciepłym ubraniu dostosowanym do warunków panujących na szlakach. To wszystko na dziś. Słonecznego weekendu Państwu życzę, bo taki się zapowiada. Do zobaczenia.